No ja tak to, to ja nie wiem, który ten.
Kurde, jak to ma padać tak do końca tygodnia, to idzie zwariować w tym domu. Ten mi przełącza z programu na program. Ja tylko obejrzałam ten Zbuntowany Anioł.
<laughs>
Bo ja lubię ten film. Ja tak to nic nie ma w tej telewizji. Przełącza teraz, jak wychodziłam z jednego na drugi.
No to Jadzia trzeźwa jesteś dzisiaj, no.
Jeszcze tak. Wczoraj mi zostało pięćdziesiąt <laughs> groszy.
Ja bym się zapytać, a puszki po ile są teraz?
Yy, wiesz co, że chyba cztery złote?
Ja nie mam telefonu tam do nich, może poszukam tego telefonu, zadzwonią te, czy akumulatory te przyjmują, nie?
Nie wiem.
cztery złote, no. Trochę.
Bo miałam ostatnio kilogram w poniedziałek, to dostałam cztery złote.
No to musiało podwyższyć cenę, bo tak on jest sam, to no bo musiało skoczyć cena, no.
Bo było trzy osiemdziesiąt.
Ale to i tak jest mało, bo taki, przy takich cenach to powinno być pięć złotych przynajmniej aluminium, nie?
No.
O kurczę, widzisz, no. No mówi, że Zezol mówi, nie, nie mieszka tutaj, czy mieszka na raz?
Znaczy mieszka. Na noc chyba.
Aha.
A w dzień go nie ma.
No ja w dzień to chyba złom zbiera, nie?
Chyba tak. Tak. Wózek stoi u mnie na podwórku, bo mi się do komórki nie chce wprowadzić.
To co on robi cały dzień, no? Przecież z czegoś musi żyć, kurwa, no.
No i się tam na miedzianą obiad zje. Jak mu już butlę gazową zajebali.
<laughs> Butle Zezolowi go zajebali?
Tylko tu nic nie ma.
A przecież ja go tu nie widuję wcale, nie? Ja go widziałem ile, jeszcze parę miesięcy, w tamtym roku chyba jeszcze, w grudniu chyba jeszcze pod koniec, no. Co on był chyba tutaj, przełaził, no. Z tobą jeszcze chyba, no.
No kurde, pogoda wstrętna.
To jak mu tą butlę zajebali, no?
No wpierdoliły mu się do mieszkania. Tam nawet na klatce schodowej nie ma, nie masz przewodu.
Mhm. No to co, wy, wywalili mu drzwi?
No chyba tak.
No to zresztą prawdy z nim się nie dowiesz, nie? Może, może on kurwa sprzedał na wódkę, wiesz, nie?
Nie, bo to sprzedał telewizor komuś dobry i dostał butlę, a teraz musi se zarobić na nową albo oddać pieniądze za butlę.
No teraz nowa, nowa butla to kosztuje ze stówę teraz, no w Castoramie, no.
Tam
Pusta, nie?
No tak.
Chyba stówę kosztuje, no. To nie jest tak mało, jak nie więcej, nie? Nie wiem ile teraz, ja kiedyś widziałem, że dziewięćdziesiąt dziewięć złotych parę lat temu, to czy cena, i jak cena się bardzo zmieniła za pustą butlę, może i teraz więcej może kosztować, nie? Nie wiem, jaka cena tam jest.
Nie wiem, bo powiedział, że jak zarobi, to pojedzie na Bałucki, może se kupi. Tylko pierw zarób. Jak co zarobią, to przepiją.
<clears throat> No Jadzia, ty tak samo jesteś po jednych pieniądzach, no.
Wiesz, ten Kurczak też nie handluje.
Bo chory jest, no. Powiedział, że nie będzie na twoją mordę przebrzydłą patrzył.
Tak, tak.
No. <laughs>